To jest 8:10. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
O pożegnaniu pierwszego króla futbolu. We wtorek odbył się pogrzeb Pelego. Jakim był piłkarzem i człowiekiem? O tym rozmawiamy dziś.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.
Michał Nogaś, dzień dobry Państwu w 8:10 w czwartek. Zmarł pod koniec 2022 roku w wieku 82 lat. Był narodowym bohaterem, ale czasem też podpadał Brazylijczykom. Dlaczego? O Pelem będziemy dziś rozmawiać z Dariuszem Wołowskim, dziennikarzem Gazety Wyborczej i autorem książki Canarinhos – 11 wcieleń Boga futbolu. Dzień dobry, Darku.
Dzień dobry.
We wtorek odbył się pogrzeb Pelego, nazywanego pierwszym królem futbolu. Na ulicach São Paulo żegnały go tysiące osób, także na stadionie, którym rozgrywał wiele spotkań. Czy dziwi cię ten rodzaj pożegnania, z jakim Pele spotkał się ze strony Brazylijczyków?
Nie, no Pele był dla Brazylii jednym z takich największych symboli. Reprezentował kraj poza granicami, był takim symbolem międzynarodowym. Poza tym był osobą, takim piłkarzem kochanym powszechnie dla Brazylii. Zawsze był przypomnieniem tych największych lat w piłce nożnej, których Brazylijczycy nie zaznali od 2 dekad, bo przypomnijmy, że od takiego czasu czekają na kolejny tytuł Mistrza Świata. Pele miał 3 tytuły, był synonimem artysty futbolowego, tego co najpiękniejsze w futbolu. Myślę, że kiedy umiera taka, czy odchodzi taka legendarna osoba, to właściwie logiczne, że tłumy ludzi chciałyby złożyć hołd, podziękowanie. Pele był po prostu globalnym symbolem tego kraju.
I faktycznie był, tak jak się o nim mówiło po śmierci, pierwszym prawdziwym królem futbolu?
Wiesz, to bardzo trudne pytanie, bo w ogóle trudno porównuje się piłkarzy różnych epok. A ja bym zacytował Cezara Menottiego, czyli pierwszego trenera, który zdobył tytuł Mistrza Świata z Argentyną i on kiedyś powiedział, a to Argentyńczyk, przypomnijmy, więc może być obiektywny. On kiedyś powiedział, że co do tego, że Pele był najlepszym piłkarzem w historii, nie ma żadnej dyskusji, a Messi z Maradoną mogą co najwyżej ubiegać się o drugie miejsce. Tak jak mówię, bardzo trudno porównuje się piłkarzy różnych epok, zwłaszcza że Pele przecież jako dobro narodowe Brazylii nigdy nie grał w klubie europejskim. Niewielu z nas go pamięta, takie czarno-białe jakieś filmy głównie, kiedy futbol wyglądał trochę pokracznie jeszcze, bo przecież pierwszy swój tytuł Pele zdobył w 58 roku.
Nie mamy takiego jasnego obrazu, ale mamy liczby, mamy legendę, mamy opowieści. No, był artystą piłki nożnej na pewno, wielkim artystą i osobą niezwykłą.
Skoro mówisz o tym, że trudno porównywać te okresy w historii futbolu i piłkarzy wybitnych, przypomnę raz jeszcze, że o Pelem pisano i mówiono, że był pierwszym królem futbolu, to może przenieśmy się do tych lat, kiedy on zaczynał karierę. Na stronach Wyborczej można przeczytać niezwykle interesujący tekst Darka, zatytułowany Trzy serca króla Pelego. Ty jesteś też, przypomnę tym, którzy tego nie wiedzą, autorem książki Canarinhos 11 wcieleń Boga futbolu. Jaki to był futbol i jaka to była Brazylia i jaki to był świat piłki nożnej, kiedy Pele jako 17-latek po raz pierwszy zdobywał tytuł mistrza świata?
Znaczy dla Brazylii piłka nożna, bo to wiadomo, kraj wielokulturowy, wielonarodowościowy, kraj, który szukał jakiejś swojej tożsamości i najłatwiej było znaleźć ją na polu sportowym. Więc ta piłka nożna była dla Brazylijczyków takim czynnikiem integracji narodowej, kulturowej. Musimy się cofnąć do 1950 roku, kiedy Brazylijczycy zorganizowali mundial, chcieli go wygrać bardzo. Wtedy po raz pierwszy stworzyli tą swoją multikulturową drużynę i niestety przegrali finał z Urugwajem, co było dla nich straszną katastrofą narodową. Pogłębił się tak zwany kompleks Kundla, to nie moje stwierdzenie, to stwierdzenie autorów brazylijskich, czyli właśnie mieszaniec, który nie dorasta do tego, żeby być mistrzem. I ten 50. rok to był moment, w którym ojciec Pelego, jako jeden z kibiców, a sam był przecież piłkarzem, przeżywa strasznie tą porażkę i taką wyczytałem historię w biografii Pelego, że Pele jako dziewięciolatek patrzy na rozpacz tego ojca, nie ma z nim w ogóle kontaktu, ojciec po tej drugiej bramce dla Urugwaju odchodzi od zmysłów. No i Pele klęka przed figurą Matki Boskiej i mówi: pomóż mi, a ja kiedyś przywiozę ojcu to, o czym tak marzy. Można to oczywiście traktować jako anegdotę, można symbolicznie, ale ta Brazylia była bardzo spragniona tego tytułu i 8 lat później 17-letni Pele spełnił swoją obietnicę. Dał Brazylii poczucie, że jesteśmy jednak wielcy. To był ten czas, kiedy Brazylia się rozwijała. To był czas prezydentury Kubiczka. No i właśnie, i Brazylijczycy mieli ten swój tytuł, którego 8 lat wcześniej odmówił im los.
No i to była pełnia szczęścia, jak wiemy, powtórzyło się to 4 lata później.
Ja tylko dodam jeszcze do tego, o czym mówi Darek, że Kubitschek to był ten prezydent, który zbudował nową stolicę, Brazylię, i to miał być taki początek modernizacji tego kraju i też triumf Brazylii na Mistrzostwach Świata doskonale się wpisywał w tę opowieść o tym, że Brazylia po prostu poradziła sobie z kompleksami, wychodzi do świata i staje się jedną z najważniejszych demokracji. Potem, jak wiemy, jeżeli chodzi o historię polityczną, przyszła junta wojskowa, ale Pele właśnie wtedy, w tym okresie, święcił największe triumfy, bo on był mistrzem świata trzykrotnie. Ilu mamy takich piłkarzy w historii?
No żadnego, tylko jednego mieliśmy. Tylko Pele zdobył 3 razy tytuł mistrza świata i pewnie dlatego ta jego legenda jest tak ogromna, bo oczywiście jako piłkarza pewnie można by go jakoś tam porównywać do Leo Messiego na przykład. No ale Leo Messi nie zdobędzie już 3 tytułów, zdobył jeden i to już go uszczęśliwia w jakiś sposób obłędny, co zresztą widzieliśmy niedawno w Katarze.
Co nie udało się Brazylijczykom w tym roku, przypomnijmy. No właśnie, Pele zmarł niedługo po zakończeniu mundialu. Mundialu, co do którego Brazylijczycy mieli ogromne nadzieje. Jak wiemy, odpadli bardzo wcześnie. Wiele znaków odczytywano później właśnie w ten sposób. Powiedz proszę, co się działo z Pelem po zakończeniu kariery? Ty piszesz w tekście, właściwie twój tekst ma tytuł Trzy serca króla Pelego, czym podpadł Brazylijczykom. Jak wyglądało jego życie i to, jak na niego patrzono w ojczyźnie po tym, kiedy zakończył karierę? Czy on przez całe swoje życie był symbolem, czy to były raczej wzloty i upadki?
To były raczej wzloty i upadki. Piłkarz dopóki przemawia na boisku i przynosi narodowi trofea, o których naród marzy, do tego momentu jest nietykalny i święty. Potem ten piłkarz kończy karierę i musi sobie jakoś poradzić. Jak wiadomo, to były takie czasy, gdzie Pele nie zgromadził jakiegoś majątku, z którego mógłby żyć spokojnie do końca świata i jeszcze jego rodzina i wnuki. Więc musiał sobie jakoś poradzić w tym realnym życiu, co nie było łatwe, bo przecież nikt tych piłkarzy nie uczył, jak sobie radzić z tą sławą. Ja pamiętam taką anegdotę z życia Pelego, jak sfotografowali go z jakąś znaną modelką. Te zdjęcia ukazały się w prasie brazylijskiej, jego żona nie była zachwycona. I Pele dopiero wtedy zrozumiał, że nie może się fotografować z każdym, kto chce się z nim fotografować, bo to będzie odbierane w pewien sposób. On się tej sławy uczył, mówił zresztą o tym, że nie nauczono nas być sławnymi, musieliśmy się tego nauczyć sami, a jak wiadomo, no Pele nie pochodził z jakiejś rodziny, która bardzo by mu w tym pomogła. No to była skrajna bieda. Zresztą matka bardzo nie życzyła sobie, żeby był piłkarzem. To ojciec wymyślił sobie karierę dla niego. Matka myślała, że tak jak jego ojciec nie wyjdzie z ubóstwa, kopiąc piłkę jak jakiś nieodpowiedzialny mężczyzna w krótkich spodenkach. Dla matki futbol to było coś, co było fanaberią, bo zresztą dopóki Pele nie zdobył sławy i jakich takich pieniędzy, no to rodzina tkwiła w nędzy, bo ojciec uległ kontuzji i jego kariera nie potoczyła się tak, jak marzył. Ale dla syna taką karierę wybrał. No i teraz ten Pele kończy grać w piłkę, właściwie kończy grać na poważnie w piłkę i okazuje się, że jego agent okradł go z wszystkich pieniędzy. Pele coś takiego powiedział, czy jak zwykle podpisałem to coś, na co nawet nie powinienem spojrzeć. No więc Pele musiał wrócić. Ten jego transfer do kosmosu i cała ta historia związana z wyjazdem do Ameryki wynikała właśnie z kłopotów finansowych, w które Pele wielokrotnie popadał, bo po prostu nie był człowiekiem przygotowanym do życia w kapitalistycznym świecie i obracania pieniędzmi, inwestowania ich w sensowny sposób. Zresztą, jak wiemy, bardzo wielu piłkarzy ma do dziś z tym ogromny problem.
Myślę, że istotnym wątkiem, kiedy się przygląda historii gry Pelego i w ogóle jego życiu, jest to, jak bardzo zmieniły się czasy, gdy chodzi o futbol i możliwości, jakie mają piłkarze. Powiedz, Darku, jak to było, jeżeli chodzi o karierę międzynarodową Pelego poza reprezentacją Brazylii? To być może jest oczywiste pytanie, ale mam świadomość tego, że nie wszystkie słuchaczki, nie wszyscy słuchacze naszego podcastu interesują się piłką nożną w takim stopniu jak ty. Ja należę do tych, którzy okazjonalnie i raczej przy okazji wielkich turniejów niż na co dzień. Dzisiaj, kiedy się mówi o takich piłkarzach jak Leo Messi, między innymi on, ale także inni ci wybitni, którzy pokazali się na mundialu w Katarze, od razu ich umiejętności przelicza się na kontrakty z różnego rodzaju klubami. Różnego rodzaju w tym sensie, że czasem są to bardzo znane kluby europejskie, czasem, jak w przypadku jednego z piłkarzy, klub z Arabii Saudyjskiej, czasem kluby w Stanach Zjednoczonych, no ale zawsze mówi się o tym, że dostrzeżony piłkarz zrobi karierę gdzieś w rozgrywkach klubowych i tak dalej, i tak dalej. Liga Mistrzów długo by tu wymieniać. Jak to wyglądało w przypadku Pelego? Bo on właściwie, nawet gdyby chciał, to trochę nie miał wyjścia i był przetrzymywany przez Brazylijczyków u siebie w ojczyźnie, prawda?
Tak, było takie przekonanie. Ja nawet nie wiem, czy to była jakaś ustawa kongresu konkretna. W każdym razie działacze piłkarscy mieli takie przekonanie, że Pele został uznany za dobro narodowe i że nie wchodzi w grę, żeby go oddać, żeby go sprzedać, żeby wyjechał z Brazylii. On miał grać dla Brazylijczyków, cieszyć Brazylijczyków. Santos był wtedy wielkim klubem, no ale jeszcze oczywiście Europa nie miała tak klubowo, tak ogromnej przewagi finansowej nad Ameryką Łacińską, więc Oczywiście Pele próbował, miał oferty, ale nigdy tych ofert nie mógł, dopóki był piłkarzem wybitnym, bo później kosmos, no to już była dla niego taka trochę sportowa emerytura, ale dopóki był tym piłkarzem najlepszym na świecie, nie mógł opuścić Brazylii. No i na przykład za pierwszy tytuł Mistrza Świata, o ile sobie dobrze przypominam, od władz miejscowości, w której mieszkał, dostał samochodzik na trzech kółkach, który podarował tacie. Więc oczywiście nie były to wielkie pieniądze. To była ogromna sława, ale nikt z nich nie wiedział, jak tą sławę na pieniądze się zamienia. Pele się tego uczył po prostu i wcale nie tak najgorzej mu wyszło, no bo jak się spojrzy na Mane Garrincie, który był również w tamtej wielkiej drużynie Pelego, a skończył życie z chorobą alkoholową i z kompletnie rozbitym życiem i ta sława go przerosła i ten futbol go przerósł i czasy go przerosły, to Pele sobie całkiem nieźle poradził.
A te ostatnie lata życia Pelego to był też taki okres jego zaangażowania w różnego rodzaju działalność, także charytatywną i wspierającą ludzi w potrzebie. Między innymi Pele niedawno wypowiadał się w sprawie wojny w Ukrainie, wspierając obywatelki i obywateli Ukrainy. Czy on był dla Brazylijczyków pod koniec życia kimś na kształt autorytetu jednak, czy raczej po prostu tylko zapamiętanym jako największy, najwybitniejszy w historii kraju i świata piłkarz, ale nic poza tym? To znaczy, czy nadawano mu jakieś inne cechy poza tą boskością piłkarza?
Pele parę razy podpadł Brazylijczykom, bo kiedyś w czasach hunty wojskowej powiedział jakieś takie niezbyt, takie trochę koślawe zdanie, z którego wynikało, że Brazylijczycy nie dorośli do demokracji i to mu przez wiele lat wypominano. On zresztą właśnie mówił o tym, nawiązując do miejscowości, w której się urodził, Trzy Serca, że mówi, matka zawsze mi powtarzała, że mam trzy serca jako urodzony w miejscowości Trzy Serca. Pierwsze to jest serce dla piłki, drugie to jest serce dla rodziny, a trzecie dla tych, którzy mi zazdrościli. I on wielokrotnie podkreślał, że jego zdania były manipulowane przez prasę, że źle odbierane. No generalnie miał Pele trochę na pieńku z kibicami, już oczywiście po zakończeniu kariery. No między innymi był przecież ministrem sportu, wydał te swoje słynne ustawy Pelego, które właściwie pozostały martwą literą.
No i to też mu często wypominano. Ale generalnie myślę, że już pod koniec, wtedy kiedy był już starszy, kiedy zaczynał chorować, to był jednak osobą bardzo lubianą, bo trzeba powiedzieć, że w porównaniu na przykład z Maradoną, no Maradona na śniadanie wypowiadał 45 andronów różnych, które szokowały wszystkich dookoła. Pele powiedział kilka zdań niezręcznych w czasie swojego długiego życia, ale chyba ogólnie rzecz biorąc trudno go uznać za postać, którą by można było postawić życiowo obok Maradony.
Pytanie teraz jeszcze o następców albo wychowanków. Mówimy w tej chwili o tym, że po Pelem za boga futbolu uważano Maradonę. Teraz tak mówi się o Messim. No ale jak to wyglądało w Brazylii? Czy on wychował sobie następców? Czy takim następcą jest na przykład Neymar, który zresztą, skoro mówimy o połączeniu futbolu i polityki, no bardzo wielu osobom w Brazylii i na świecie podpadł, jawnie popierając byłego już faszyzującego prezydenta Jaira Bolsonaro.
Z następcami Pelego nie było tak łatwo, bo oczywiście wymagania były ogromne, no ale trzeba powiedzieć uczciwie, że Romario, Ronaldo, Ronaldinho, może Roberto Carlos również, chociaż to już był boczny obrońca, i Cafu. Było trochę tych piłkarzy absolutnie wybitnych, którzy tytuły mistrza świata do Brazylii przywozili i do dziś uchodzą za wirtuozów, tak? Za wirtuozów, którzy mogliby jakoś tam konkurencję z Pele wytrzymać. Natomiast w ostatnich latach takim symbolem piłki brazylijskiej jest Neymar, który regularnie frustruje kibiców, no i swoim nieprofesjonalnym prowadzeniem się, i swoimi wypowiedziami, i przyjechał do Brazylii w czasie pandemii, zorganizował jakąś imprezę na 400 osób, w ogóle łamiąc wszystkie zasady. No generalnie ten Neymar to jest ustawiczne oczekiwanie tego, że to będzie jakieś kolejne wcielenie Pelego. Ono się absolutnie nie spełnia. Neymar niczego wielkiego z reprezentacją Brazylii, niczego tak wielkiego, na co oczekują Brazylijczycy, nie osiągnął i już prawdopodobnie nie osiągnie. Ma 30 lat i nawet przebąkiwał, że ten mundial w Katarze może być dla niego ostatnim.
To na zakończenie mam jeszcze pytanie o to, co przed Brazylią piłkarską twoim zdaniem. Pamiętam, w CNN Brasil mówiono, że to byłby piękny prezent dla Pelego, kiedy już ciężko chorował, przebywał w szpitalu w São Paulo, gdyby drużyna Brazylii zdobyła mistrzostwo na mundialu w Katarze. Wiemy, że tak się nie stało, no ale ten głód triumfu jest ogromny. Był także zresztą wśród Argentyńczyków i ich marzenie się ziściło. Ty jako osoba, która dużo wie i dużo pisze o brazylijskiej piłce, widzisz szansę dla Brazylii na przykład na następnym mundialu? To znaczy, czy ta drużyna wciąż jest tak silna, jak się o niej mówi i pisze, czy to jest po prostu w jakimś sensie nasze przyzwyczajenie?
Znaczy w pewnym sensie jest to na pewno nasze przyzwyczajenie. Brazylia jest największą potęgą futbolową, pięciokrotnym mistrzem świata. Tam talenty rodzą się na kamieniu i każde pokolenie wydaje jakichś piłkarzy w miarę wybitnych albo absolutnie wybitnych. No, ja więcej niż od Neymara oczekiwałem od Viniciusa Juniora na przykład, który w Realu Madryt w ostatnim finale Ligi Mistrzów zdobył zwycięską bramkę dla Realu Madryt i rzeczywiście był taką wschodzącą gwiazdą. Tu na mundialu nie zaistniał, tak jak zresztą cała Brazylia. Mam takie wrażenie, że Brazylijczycy będą wydawali następnych wybitnych piłkarzy. Z pewnością, no to jest, bywa tak, że w Lidze Mistrzów na przykład gra najwięcej Brazylijczyków, a to przecież rozgrywki europejskie. I tych dobrych piłkarzy Brazylijczycy wydają. Natomiast muszą wydać kilku wybitnych, żeby zdobyć ten tytuł mistrza świata, bo tak jak był kiedyś Pele, tak jak obok niego Garrincha, Romario, Ronaldo, Ronaldinho. To byli piłkarze, którzy byli absolutnie wybitni, otoczeni innymi wybitnymi piłkarzami. Przypomnijmy, że Brazylia ma bardzo ryzykowny styl gry, to znaczy generalnie ma obowiązek atakowania. Ma obowiązek gry ofensywnej, pięknej, ma zachwycać. I to czasami kończy się nieszczęściem, tak jak na przykład w meczu z Chorwacją, która oddała jeden strzał na bramkę Brazylijczyków i wystarczyło, żeby tych Brazylijczyków wyeliminować. Ale na pewno Brazylijczycy nadal zaliczają się do światowej czołówki. Musi się tylko zbiec ten moment, w którym kilku wybitnych i odpowiedzialnych piłkarzy znajdzie się w reprezentacji i oni pewnie ten mundial po raz szósty wygrają.
Doceniam ten moment, w którym podkreśliłeś dobitnie słowo odpowiedzialnych. Dariusz Wołowski był gościem 8:10 w czwartek, autor książki Canarinhos 11 wcieleń Boga futbolu i oczywiście dziennikarz działu sportowego Gazety Wyborczej. Polecam raz jeszcze do znalezienia na naszych stronach świetny tekst Darka Trzy serca króla Pelego, czym podpadł Brazylijczykom. Dziękuję Ci bardzo za spotkanie i jak zawsze ciekawą opowieść o pierwszym królu futbolu.
Dzięki.
Michał Nogaś, dziękuję Państwu. Do usłyszenia.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.